Wybraliśmy się ze Sylwkiem po nie tylko pędy sosny, ale także po młode liście lipy. Można do nich dorzucić również młode liście brzozy. Ale herbata fermentowana z liści lipy to naprawdę ciekawa alternatywa dla naparów. I tak jak w lipcu zbieramy kwiaty lipy, to właśnie liście po odpowiednim przygotowaniu potrafią nas zaskoczyć, słuchajcie, i smakiem, i działaniem. My znaleźliśmy taką lipę w ubiegłym roku, która ma bardzo nisko gałęzie i można pozbierać te liście. I bardzo się cieszę, że możemy ją odwiedzać, no i korzystać z tego działania. Pamiętajcie, żeby zbierać w czystym środowisku. Ta fermentacja, której poddawane są liście, zmienia ich właściwości, wydobywa głębszy aromat, zwiększa przyswajalność cennych związków. No i tak naprawdę jak to wpływa na nasz organizm? Słuchajcie, taka herbata z tych liści to uspokojenie i wyciszenie. Gdy wypicie, wypijecie ją wieczorem, to naprawdę działa uspokajająco, pomaga wyhamowywać po dniu i przygotować się do snu. Tu widzicie, jak międlę kolejne porcje liści w rękach, łamię tą tkankę, która tam jest. Dzięki temu sok bardziej wypływa, no i układam ciasno w słoiku. Jak jeszcze to działa? Jako wsparcie w przeziębieniu. Wtedy, kiedy coś kogoś łapie, jakaś infekcja z miodem, z cytryną, rewelacyjnie się komponuje. Ma oczywiście naturalne działanie napotne, choć liście nie są tak silne jak kwiaty, ale po fermentacji zyskują naprawdę ciekawe właściwości. To również antyoksydanty i ochrona komórek naszego ciała, więc nie tylko relaks, ale także codzienne wsparcie dla naszego organizmu. No i zdecydowanie te śluzy, które znajdują się, to działa łagodnie na żołądek. I cóż, no i wysuszoną już po tym, jak postała trzy dni w słoiku na parapecie, wysuszoną już lipę pakuję do słoików. E, Oczywiście wykorzystuję też te pochłaniacze wilgoci, które są wkładane do puszek z grzybami i kawami grzybowymi. Właśnie po to wykorzystuję je, żeby tu wilgoć się nie zbierała. Ja nigdy ich nie wyrzucam, nawet wsadzam do kwiatów. Jak przesadzam kwiaty albo coś wsadzam do doniczek, to wykorzystuję właśnie te żele. Nie wyrzucajcie ich. No i cóż, i kolejny zapas na jesień, na zimę mam przygotowany. A napiszcie, jakich wy używacie herbatek, czy robicie je sobie sami. Ja się cieszę smakiem, aromatem.